Muchy. Tak jest! Spierdalać muszyska! Każda mucha ma do dupy lecieć, do gówna! <laughs> Ta właśnie tak! Eee, Matthew Volkonowski, skurwysynu! Siemano, czupryn.
Siema N X jeden V dwa. Witam, witam.
Hop! Oh. Get the fuck out!
Siema Joey Bacon. O mnie cały tydzień też nie było, też dużo rzeczy miałem. Siema Intek, Intekod, Intekod Fighter, Intekod Fighter, czy jakoś tam.
Dobra. Biegnę po furę. I mamy dzisiaj parę rzeczy do załatwienia. Proszę, adwokat jak się kurwa nie odzywał, tak się nie odzywa. Los Santos owns you. Tak jest, Los Santos mnie...
Sezon to jakoś. Koło speluny.
Dobra, jadę do komisu. O, komis, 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 komin. Jestem komin, kurwa, do komis. Yo, ziu, kurwa. A, morderca! Jebany czubek. Siema.
No, też auto.
On chce kupić draftera, a ja mam na Dogadaj się z nim jakoś fajnie.
Dobry.
Jak z medyka?
Kto chce kupić draftera?
Te- Ten koń.
No to sprzedaj mu.
No to Z-Type dziada.
O, trzydzieści patoli.
Ej, Dimitri. Chodź na chwilę, bo sprawę.
O, to kupisz mnie?
Automatycznie.
Dobra.
Tak?
Tak.
Na pewno?
No, rekord.
Dobra. Muszę płacić kasę, bo na razie nie mam.
To chcesz, chcesz konia?
A za ile?
Fajny. Zamknięty. Kurna, jaka bryka.
Ty weź otwórz tam dupkę.
Dobry.
Dobry, coś potrzeba?
Pan tu pracuje?
No, prowadzę ten pomysł.
Wie pan co? Ten e, Raston fajny.
Okej.
No, zbierałem sobie pewną sumę pieniędzy, no rozglądam się za wózkiem. No to mi się naprawdę spodobał.
Mhm.
Wie pan co? Takie pytanie mam, czy moglibyśmy się przejechać na jakąś jazdę testową?
Można, pewnie, że można, już otwieram, proszę.
Super, super. Styk. A.
Fajny fur tu jest.
Wow. No to to...
Nówka fajnie, fajnie jeździ, fajnie skręca, dobrze przyspiesza.
Dobra.
Giełda motoryzacyjna.
Oj! Ona naprawdę mocna.
Spokojnie.
Było blisko.
Naprawdę mocna.
No to
Siema Dimitri.
powiem ci, siema, siema. Za te, za te pieniądze autko jest naprawdę fajne, nie? Powiem ci, niektóre droższe auta takiego przyspieszenia nie mają jak to.
Aha. Wow! Kurna! Ile to kosztuje? sześćdziesiąt pięć patyków, tak?
Tak, to sześćdziesiąt pięć masz tutaj z full tunem, bo tu już jest full tune zrobiony w nim.
Serio?
Normal, tak, normalnie nówka taką jak chcesz kupić sobie u brokera sześćdziesiąt siedem tysięcy, nie?
sześćdziesiąt siedem.
Mhm, nówka goła, bez niczego, nie?
A.
A tu już masz za sześćdziesiąt pięć z full tunem.
A. A ile Fortune to kosztuje?
Do tego full tune...
Ła!
Ła, kur... O. Ała.
O!
A ten gościu jedzie dalej, się rozpierdala, nie?
O! O!
Nieźle, dobra, no spokojnie, ogarniemy to.
Kurde.
Ile full tune kosztuje? Full tune to jest trzydzieści procent ceny auta, no czyli około dwudziestu koła, nie?
dwudziestu koła. Mhm, no czyli, czyli summa summarum to ten samochód kosztuje z osiemdziesiąt pięć patyków jest warty.
Mhm. Tak, tak, dokładnie tak.
A za sześćdziesiąt pięć, za sześćdziesiąt może dałoby radę?
Masz, a masz pieniądze teraz? W sensie, czy musisz dozbierać?
Hmm, przy... Nie no, muszę uzbierać jeszcze trzy i pół tysiąca.
No to, no to jeżeli, powiedzmy dzisiaj, jeżeli będziesz chciał go kupić, to się dogadamy za sześćdziesiąt.
Aha, no dobra, dobra.
Wjedź na warsztat, ja od razu chłopaków poproszę, żeby go naprawili.
A, dobra. O. <laughs> Dobra.
No spokojnie.
Dzięki.
Naprawić?
Spoko, spoko. Tak, jak można, poprosił.
E, to przyjadę później.
To S S N poproszę jeszcze.
Pewnie w kontakcie. siedemnaście czterdzieści.
Eee, Transformers!
Czego chcesz?
Siema Plichciak.
Był on przyjrzał, bo on jest w środku, on jest w środku, no.
Czy kurwa lampisz?
Patrzę się, bo sobie mogę się patrzeć się.
Pojebało cię?
Nie.
W Afganistanie się tak nie robi. Dobrze, że jesteś w U S A, a nie w Afganistanie.
A co ty jesteś? Co ty jesteś skąd?
Z Afganistanu, z Kabulu.
Z Kabulu! O, słuchaj. Chodź tutaj za winkiel, ja mam samochód. Tamten jest mój. Słuchaj. A ty, wiesz, w Kabulu to w Afganistanie?
Hmm?
To ty, wiesz, ty jesteś... Yy, yy, masz krew arabską, tak? Wiesz, ja jestem, yy, wierzę, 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 wiesz, wierzę, w, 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 wierzę ci.
No, tak.
Posłuchaj,
Kurwa, dwie wieże, chłopie, to, to nie moja sprawka, to nie moja sprawka.
yy, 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 po, po, posłuchaj, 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 yy, mam yy, dobry interes yy, dla ciebie.
No, no, no.
W zeszłym tygodniu w okolicach Sandy Shores poznałem pewnego człowieka. I ten człowiek, żeby nie mówić głośno, tworzy bomby.
No. Ale co, że Arab to od razu bomby?
Haha, musisz mu załatwić parę rzeczy, on ci w zamian za to wyprodukuje coś. Coś o wiele mocniejszego niż jakiś zwykły termit. A, słuchaj, chcesz się tam ze mną przejechać?
No, mo można się przejechać. To wskakuj do mojej fury, bo mam fajną kabrio.
Dawaj do mojej, moja jest lepsza.
Nie, to jest jakaś kurwa... No nie, no do tyłu, do tyłu.
Wiesz jak moja, wiesz jak moja dobrze szybko jeździ? Stary.
No dobra, zaufam ci.
Słuchaj, wiesz, fajnie by było zrobić jakieś biznesy. Ty się pewnie znasz na produkcji takich bombek.
Ale co, że Arab to od razu bomby?
No nie wiem, powiedziałeś, że z Kabulu. Kabul to mi się kojarzy tylko z bu, wiesz.
No to kurwa, no. W sensie, ja nie zaprzeczyłem, że takich rzeczy nie robię.
Siema. Siema, Ewo.
No, posłuchaj, ułożyłeś kiedyś taką bombę, żeby w środku miała paczkę gwoździ?
O kurwa, nie, ale tak strzelałem z takiego shotguna, to miało paczkę, paczkę gwoździe w środku ten.
<laughs> W shotgunie? I słuchaj.
A to, to fajnie.
<laughs> Słuchaj, rozjebiemy urząd miasta! Rozjebiemy.
Daj, daj mi do ciebie, do siebie kontakt, to ja ten, to ja to zapiszę to.
Słuchaj, rozjebiemy urząd miasta, rozumiesz? Będzie czad! Będzie czadowo! <laughs> Rozumiesz, ja i ty na pierwszych stronach gazety. <laughs> Na, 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 na. Jak się nazywasz? <laughs>
Hamza.
Jak?
Hamza.
Hamza! <laughs> Słuchaj, wierzysz w Allaha? Powiedz mi, czy wierzysz w Allaha?
Wierzę w Allaha. Allah Akbar.
<laughs> Posłuchaj, ja też wierzę, ja też wierzę w Allaha. Rozumiesz to? Że zjebiemy to miasteczko, co my miasto rozdupcymy w drobny mak.
Ci się podoba w tym Los Santos?
A najpierw zaczniemy od ciebie!
Ja pierdolę, jaka wczutę. Kurwa. Proszę, niech przyjedzie L S, ten, E M T, niech przyjadą oni. Ja zwalę wszystko na niego. On wygląda na tak, jakby miał kaszel, katar. Koleś! Koleś! A jak u was zdrówko widzę, jak u was zdrówko, zdróweczko, proszę opowiadać. Koleś! Ty go nie ma, zobacz w ogóle. A ty w Francji siedzisz, no to proszę, proszę. Co, rekreacyjnie czy w robocie? Gorączka trzydzieści dziewięć stopni, ja pierdolę. Współczuję, stary. Koleś! Nic z tym odszkodowaniem ostatecznie chyba. Koniec końców to nic z tym odszkodowaniem, Plichciak, bo no, nikt się do mnie nie odzywa, ani adwokat, ani policja. Policja to na pewno nawet jakby się coś zrobiła, to by pewnie nie napisała es em es-a, ale i tak chyba nic nie zrobili. Siema Bablo. Siemanko, siemanko. No to tak, ja już się domyślałem, że to tak będzie, stary. Ktoś mi jeszcze tam pisał, że Donald podobno podszedł do Maślaka i mu wytłumaczył to.
Ty, no co? Czemu medycy nie przyjeżdżają? Mamy zwykły tytoń. Siemanko, Negi. No ale nie przyjadą. O, jadą, jadą, jadą.
Tu! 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 Tutaj! Tutaj, tutaj, tutaj! Tu! Na stacji! Tutaj, na stacji! Pomocy!
Witam serdecznie, co się stało?
Dzień dobry, proszę pana, tamten mężczyzna wziął mój samochód i wjechał w stację benzynową.
Czyli się wpierdzielił w stację. Okej, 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 okej.
On mi opowiadał o tym, że wierzy w Allaha, że chce zniszczyć to całe miasto.
Rozumiem. Więc obstawiam, że bardzo duży ból pan czuje.
A, i to jaki? <laughs> Tak mnie boli, że fiu fiu, kurde.
Zaraz, teraz <laughs> będzie lepiej.
O, jak dobrze. O, morfina. Morfina. Tamten my...
O, kur...
O! O! O, co się wydarzyło?
Co się <laughs> odjebało tutaj? <laughs> Co się tu odpierdoliło, kur... To on, to on bombę podłożył.
To on bombę!
On, on teraz mówi, że to na odwrót było.
O, co, wszystko panu dobrze?
Ja nie wiem, jak to się stało, bo tutaj tego teoretycznie nie było już, nie? <laughs> Także...
No nie. Nie wiedziałem co...
To pan na... Ja też nie wiem, co się stało.
Eee.
Czasami w wszechświecie są jakieś dziwne zawirowania.
To może wszystko przez tamtego gościa, może on tu podłożył jeszcze ładunki wybuchowe. A.
Możliwe.
O. O. Policję trzeba jeszcze wezwać.
E, On chyba nie kontaktuje. To chyba jest martwy, się wydaje.
U, umarł.
Chyba tak.
Zrobił to pewnie w imię tej swojej religii. O.
Tak, oni tam coś mają o tych siedemdziesięciu jeden dziewicach, no ja.
O, serio?
Także, mhm, jak się, wiesz, za Allaha dostaje siedemdziesiąt jeden dziewic i tak dalej, nie? Podobno ładne.
Yy, yy, nieźle.
No.
Ja od nikogo.
Na początku tutaj hydrożelem to zrobimy. I zaraz będziemy szli do szpitala.
Dobrze.
Prawdopodobnie będzie potrzebna hospitalizacja.
O, by nie.
No, jestem od siebie właśnie, no.
Ja tutaj jeszcze sobie panu dokładnie te rany przemylę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało pod spodem. Drugiego stopnia. To w takim wypadku ten hydrożel jeszcze, jeszcze pomoże. Natomiast no, <clears throat> na dzień dobry jeszcze pan trzeba będzie podać receptę.
O, do, do szpitala to koniecznie.
Że pan Tak, bierzemy, bierzemy, bierzemy tutaj pana do, na szpital, zostanie pan podpięty od razu pod kroplówkę.
O,
E, zaraz po, poproszę o przygotowanie sali.
o dobra.
Dobra. Ech.
O.
Dobra.
Nie wiem, ja bym się nie odnalazł pewnie w czymś takim. Poza tym ja nie lubię latać za kimś a, na siłę, a też y, ten. Też wątpię, żebym miał na takie, taką moc, stary.
A pana kolega kontaktuje w ogóle?
Ja nie umiem się strzelać i nic.
Nie, to nie jest mój kolega, to jest Czubek.
To ten, co się wysadził.
O.
No to kostnica.
Do kostnicy go trzeba.
<laughs> On na rządowy już poszedł pewnie. Czy jak to? Siema, siema.
Wpakowałaś pana?
Oczywiście, zapakowałam trupa.
Dobra.
Truposzczak? Ja pierdzielę. Pierwszy raz widzę trupa na oczy. <laughs>
A na